Cierpliwie czekam i czekam i czekam i czekam, aż przyjdą nowe dni. Już jutro jest urodzin mych dzień. Zmierzch zalśni znów światełkami gdzieś hen. Chcę pobiec tam i dotknąć ich chcę. Wreszcie dorosłam, może mama puści mnie.
Chłopcy nie mogą mieć przed nami żadnych tajemnic. Gdy skończyliśmy plewienie zagonów, zaczęła się zwózka siana. W tym roku nie zabieram dzieciaków. Dość skakania po stogach i deptania siana, powiedział tatuś. Mówi tak co roku, ale nikt nie wierzy, że mówi to na serio. Jeździliśmy na wozach z sianem całymi dniami i skakaliśmy po stogach. Lasse chciał, żebyśmy urządzili konkurs, kto będzie najodważniejszy i skoczy najwyżej. Aby jednak łatwiej im było szukać, Brita, Anna i ja rzucałyśmy patyczki przez całą drogę. Między patyczkami były duże odstępy, więc trwało to w każdym razie dość długo, zanim chłopcy znaleźli miejsca, gdzie rosną poziomki. Po drodze do naszego najlepszego miejsca nie rzucałyśmy patyczków. To pozostanie tylko naszą tajemnicą i nigdy, przenigdy nie wyjawimy jej nikomu.
Anna i ja uciekamy z domu. Z nikim nie lubię bawić się tak bardzo jak z Anną. Mamy dużo zabaw na niby, o których tylko ona i ja wiemy. Czasem bawimy się, że jesteśmy dwiema paniami, które przychodzą do siebie nawzajem w odwiedziny. Wtedy Anna nazywa się panią Bęston, a ja panią Losą. Anna tak dostojnie wygląda, kiedy jest panią Bęston i tak ślicznie mówi. Ja też elegancko mówię, gdy jestem panią Losą. Czasami udajemy, że pani Benston i pani Losą pokłóciły się. A wtedy Anna mówi: pani Losą może sobie iść do domu ze swymi nieznośnymi dzieciakami.
To moje lalki nazywa nieznośnymi dzieciakami.
Jest tak, jak mówiłam. Chłopcy nie mogą mieć przed nami żadnych tajemnic. Następnego dnia zaraz po śniadaniu Lasse, Bosse i Ole znów gdzieś przepadli. Bawiliłyśmy się z Britą i Aną przez całe przedpołudnie w naszej izdebce. A gdy nie miałyśmy już na to więcej ochoty, zaczęłyśmy się zastanawiać, gdzie też właśnie chłopcy przepadają na cały dzień. Nie zastanawiałyśmy się nad tym przedtem, ale teraz przypomniałyśmy sobie, że przecież nie widać ich było prawie przez cały tydzień. Chyba wieczorem, gdy grały w piłkę. Musimy ich wyśledzić, zawołała Brita. Tak, powiedziałyśmy z Anną. Będziemy ich śledzić. Musimy się dowiedzieć, co oni właśnie robią. Wzięliśmy więc nasze łuki i pobiegliśmy pędem przez pastwisko, wnosząc straszliwe okrzyki. W drugim końcu pastwiska pasły się nasze krowy. Lasse powiedział, że to one są Komańczami. Och, jakże Komańcze uciekali. Lasse krzyczał coś do nich po indiańsku, lecz nie sądzę, by to zrozumiały. Dwie dziurki w nosie i rozdział skończyło się.
Potem poszliśmy wszyscy odwiedzić dziadziusia i opowiedzieliśmy mu, że jesteśmy przebierani. Poprzebierani, więc pomógł, przecież sam nie mógł tak sam tego zobaczyć, niestety. Ale za to urządziliśmy przedstawienie jak w teatrze. Wymyśliliśmy wszystko sami. W tej sztuce Lasse był złą ciotką. O, jak śmialiśmy się z niego. Dziadziuś też się śmiał, chociaż nie mógł nas widzieć. Tylko słyszał, co mówimy. Dziękuję.
Gdy śniadanie ciepłe pragnę mieć, bo ci muszę pani karp i 2 mile do kurnika iść, lecz to jajko to nie żart. Choć zimno mi przełykam, zrył sposób na to znam. W marzeniach śpię, nie budzę się, bo marzeniach ciepło nam. Gdy śniadania czas zadzwoni, raz pokojówka wnosi je. Serwetacę z porcelany, dzbań, chusteczka ile chce. Najem się, ubierze mnie, bym nie zniszczyła rąk. Ale co tu kryć w bibliotece, być wolę pośród moich ksiąg.
No cóż, u nas dzisiaj w Gminnej Bibliotece Publicznej Złotej zorganizowaliśmy akcję Cała Polska czyta dzieciom. Zaprosiliśmy klasę, zaprosiliśmy czytających. No, chcieliśmy po prostu to uwiecznić, żeby coś pokazać, że te działania trwają, że tu coś robimy. Także różne organizujemy rzeczy, różne warsztaty, różne spotkania autorskie i nie tylko.
I staramy się tu działać cały czas.
Dlaczego dorośli powinni czytać dzieciom, szczególnie tym najmniejszym?
Czytanie książek bardzo rozwija dzieci, więc codziennie powinniśmy przynajmniej jakiś czas spędzić z dziećmi i czytać te książki, żeby po prostu rozwijać ich umysł.
Różne są sposoby zachęcenia do czytania. W każdym razie wiemy, że z czytaniem teraz nie najlepiej jest, jeśli idzie o czytanie książek. Czytają w komputerach, czytają z internetu, natomiast no, coraz mniej ludzi w tych badaniach wynika, że coraz mniej ludzi czyta książki. No więc książka tak jakby straciła na popularności, a przecież nie ma piękniejszej rzeczy jak czytanie i przeżywanie wyobraźni autorów. Wiadomo, że wszelka literatura zawiera najlepsze jakieś pomysły i zresztą te, które są dobrane jako lektury, zawierają w sobie swoje cele. A więc zachęcenie do czytania różny ma wymiar. Czy akurat ten sposób jest dobry? Myślę, że tak. Dzieci większe czytały, słuchały z wielkim zainteresowaniem, te mniejsze trochę z mniejszym. Ale jest to jakiś sposób na pobudzenie, zachęcenie do czytania.
Dziękuję wszystkim za przybycie, za obejrzenie i za udział w akcji Cała Polska czyta dzieciom. Myślę, że impreza się udała, a wszystkie dzieci, które tutaj przyszły, zachęciliśmy do czytania i do przychodzenia do nas, do biblioteki po książeczki. Także zapraszamy jak najbardziej. Przychodźcie. I teraz będzie niespodzianka dla Was. Dostaniecie po cukiereczku.
No ja, no. To jest dyskryminacja.
I jeszcze będzie sesja zdjęciowa.
Za tydzień sesja.